Pani minister, kto jest faworytem w wyścigu o prezydenturę?
Ja stawiam na Rafała Trzaskowskiego, popieram, sekunduję, mam nadzieję, że wygra.
W takim razie jak ocenia pani dokonania sztabu Rafała Trzaskowskiego?
To nie jest rolą koalicjanta, żeby oceniać sztab i się tutaj dołączać do decyzji, co ten sztab robi. Naszą rolą jest powiedzieć, popieramy, natomiast naszych wyborców trzeba przekonać, a trzeba ich przekonać tymi rzeczami, dla które są dla naszych wyborców ważne i my bardzo jasno te rzeczy panu Rafałowi Trzaskowskiemu powiedzieliśmy. To są sprawy budownictwa społecznego, kredytu 0%, asystencji dla osób z niepełnosprawnością.
No właśnie rzeczy popieramy, tylko czy wiecie, co aktualnie Rafał Trzaskowski popiera, bo to jest dość płynna sprawa.
No, jeśli chodzi o kredyt 0%, powiedział, że nie podpisze. Jeśli chodzi o budownictwo społeczne, powiedział, że popiera. Natomiast ja podniosę sprawę, że nie wystarczy popierać, trzeba zapewnić pieniądze na to, a dzisiaj te pieniądze nie idą i nie idą od wielu tygodni. Są też inne ważne rzeczy, takie jak ustawa o asystencji dla osób z niepełnosprawnościami. I tu rzeczywiście ja bym chciała usłyszeć, jaka jest pozycja pana Rafała Trzaskowskiego.
Ja to mam tak wrażenie, że w takich sprawach to wy właściwie macie poparcie wszystkich, tylko się nic nie dzieje.
W sprawie asystencji dla osób...
Znaczy po kolei każdej z tych trzech, o których mówiła pani minister.
Kredyt 0% bardzo dobrze, że się nic nie dzieje. To akurat jest dobra polityka poprzez to, że się coś nie dzieje. Efekt jest, bo ceny mieszkań się ustabilizowały.
Znaczy tu rzeczywiście polska scena polityczna musiała dojrzeć do tej decyzji, ale tak.
Musiała dojrzeć do tego, żeby nie dopłacać do deweloperów i dzięki temu ceny mieszkań się ustabilizowały. Ale potrzebujemy aktywnego społecznego budownictwa i tutaj się dzieje, bo naprawdę samorządowcy niesamowicie ruszyli do przodu.
Zaraz porozmawiamy jeszcze o tym budownictwie, tylko jesteśmy w środku kampanii prezydenckiej, która jest wyjątkowo emocjonalna, ciężka, trudna, nieprzewidywalna i długo by można mnożyć te przymiotniki, ale chciałem zapytać, czy nie ma właśnie w nawiązaniu do tego poprzedniego pytania pani takiego poczucia, że Rafał Trzaskowski znalazł się niejako w pułapce, tak między prawicą, lewicą, wolnym rynkiem, bo nie da się jednocześnie mieć poparcia Magdaleny Biejat i Sławomira Mentzena.
Są gotowe projekty.
To jest niemożliwe, to są dwa zupełnie inne światy.
To są decyzje sztabu, w którą stronę idą. Naprawdę nie od tego jesteśmy, żeby tutaj mówić. Natomiast to, czego dzisiaj potrzebuje, jak rozumiem, kandydat, to jest przekonanie większości, a nie wszystkich. Wszystkich w Polsce się oczywiście nikt nie jest w stanie przekonać. Nawet najlepszy kandydat nie jest w stanie przekonać wszystkich, więc o przekonanie większości.
Ale to może właśnie bardzo pani minister podkreśliła coś trafnego, tylko której większości?
Panie redaktorze, dla mnie naturalną większością jest większość wyborców, którzy zagłosowali na koalicję 15 października.
Większość może być tylko jedna, tak? Może trzeba przekonać tych...
To jest przecież większość. Tak mi się wydaje, jeżeli raz mogła być taka większość, tylko to wymaga od Rafała Trzaskowskiego pokazania, że będzie prezydentem nie Platformy Obywatelskiej, a różnych Polaków, że będzie prezydentem szanującym wrażliwość różnych Polaków.
I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne teraz przed nim wyzwanie.
I myśli pani, że sprosta?
Panie redaktorze, sekunduję, jest lepszym kandydatem na prezydenta.
Bo za chwilę będzie musiał obiecywać coś Sławomirowi Mentzenowi.
Mam mocno nadzieję, że wygra.
Lepszym niż? Lepszym niż?
No lepszym niż drugi kandydat. <laughs> Mamy dwóch kandydatów w tym momencie, więc nie jest lepszym niż Szymon Hołownia, ale dzisiaj mamy drugą turę, jest dwóch kandydatów i w tych dwóch kandydatów lepszym kandydatem według mnie jest Rafał Trzaskowski.
A lepszym niż Szymon Hołownia? Ja tak chciałem gładko przejść do takiego pytania, czy myśli pani, że Szymon Hołownia powinien się tak konsekwentnie trzymać polityki? Bo pojawiły się tu pewne wątpliwości.
Ale panie redaktorze, no teraz w kampanii to się pojawiają po prostu wszelakie możliwe wątpliwości, krążą wszystkie możliwe plotki.
Nie no, po przegranej kampanii pojawiają się wątpliwości, co jest czymś absolutnie naturalnym w demokracji.
Jest wynik, który nas nie satysfakcjonuje. Rozumiemy, widzimy.
Widać, że pani robiła w dyplomacji.
To nie jest w dyplomacji, ale byłoby właśnie nieuczciwe powiedzenie, jest wszystko super.
No jest.
Nie. Jest sygnał od wyborców, że czegoś nie rozumieją, coś powinno być lepiej, jaśniej zakomunikowane i my tę lekcję przyjmujemy z całym zrozumieniem. Szymon Hołownia jest, moim zdaniem, był najlepszym kandydatem, niemniej ludzie ocenili inaczej. Przyjmujemy to do wiadomości z pokorą.
A nie ma pani takiego poczucia, pani minister, że będziecie teraz takim naprawdę bardzo łatwym kąskiem do schrupania dla Platformy?
Nie, panie redaktorze, absolutnie nie będziemy żadnym kąskiem do niczyjego schrupania. Mamy własne DNA
Wie pani, jak to wygląda, jak to było wcześniej z Nowoczesną?
i przede wszystkim to widmo nowoczesne. Ja od pierwszego dnia naszego ruchu słyszę, że jesteśmy nowoczesną. Kiedy powstaliśmy, że nie przetrwamy roku, potem, że nie dojdziemy do wyborów, potem, że nie przejdziemy wyborów.
Nie, Nowoczesna przetrwała rok.
Ale ja to słyszałam już masę razy i nagle się okazało, Nowoczesna nie przetrwała tyle, ile przetrwała Polska 2050. 3 lata bez wyborów przetrwaliśmy i zresztą bardzo dobrze. Po wyborach przetrwaliśmy, weszliśmy do rządu. Nie byłoby demokratycznego rządu, gdyby nie my. I to jest też moim zdaniem bardzo ważna lekcja dla całej koalicji, że jak zaczniemy się nawzajem chrupać, albo największa partia miałaby ochotę chrupać mniejsze partie, to nie będzie demokratycznego rządu bardzo szybko, a już na pewno po kolejnych wyborach, dlatego że ta strona demokratyczna się różni.
A są jakieś potrzebne... Tylko wie pani, z takim poparciem to wy nie wejdziecie do Sejmu, jak będziecie sami startować. To będzie problem.
Wejdziemy, proszę się nie obawiać, ale na dzisiaj dla nas najważniejsze to nie jest patrzenie na słupki, tylko patrzenie na nasze DNA, na naszą sprawczość i jasne wykomunikowanie to, co my wiemy, jakich zmian chcemy w Polsce dokonywać.
A może w Polsce